Ósmy leży.
Nice, jeszcze żółty.
Leży dziewiąty.
Szósty leży.
Jest na górce, na czerwonym.
Siódmy leży.
Dobiegam do was.
Leży jeden, kurwa, jaka szmata! Siemano widzu, przed rozpoczęciem totalnej miazgi na oponentach zachęcam do zostawienia łapki oraz suba na moim kanale. Mnie to turbo motywuje i rozwija kanał. No i zapraszam do oglądania totalnej miazgi na oponentach.
Czym jechać?
Mamy bitkę.
Ja nie wiem jakie auta, kurwa, ale walę wszystkich i chuj.
Ostatni.
Jest 11 na
Dobra. Ale, kurwa.
Kurwa,
Wypadł jeden, ciota wypadł.
Dobiegam do was.
Leży jeden, kurwa, jaka szmata!
Gdzie oni są?
Spalan się bija.
Dobra, biegnę.
Jeszcze
Plecy, jakie oni fity mają?
Gdzie oni są?
Takie kurwa czarne no.
Czarne.
Górka wysiedli.
Pierdalają, typ się nas pierdalają różowe.
No.
Najpierw dwie ekipy, najpierw dwie ekipy, najpierw dwie ekipy, różowe.
No nie, dobra, git, git, git.
Najpierw różowe. Nie, chodźmy
Leży drugi.
Leży drugi.
Weźmy żółty, weźmy.
Leży
trzeci w broni.
Trzeci leży.
Jeszcze, dawaj.
Razem, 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 prawo masz. O kurwa. Obiega nas, obiega nas. Dawaj go kurwę. Leży czwarty. dawaj bota, Dawaj bota.
Jeszcze dwóch na żółt.
Tu, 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 tu za mną, chodź za mną.
Dobra, jestem ja.
Co jest kurwa?
Piąty leży.
Kurwa, ile ich jest jeszcze?
Szósty leży. Razem, razem, cofnij do H1. Dobra. Pomagam.
Piąty.
Cofnij, cofnij, cofnij ze mną, chodź pięknie, super.
Jestem ja.
Dawaj, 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 jeszcze.
Jest na górce, na czerwonym.
Siódmy leży. Ósmy leży.
Nice, jeszcze żółty.
Ode mnie trzech.
Na mnie, kurwa, help.
Macie bana, kurwa, ja was zgłaszam.
Leży dziewiąty. Ej, halo, halo, jak to jest z dziewięciu wyjebane dwie ekipy, halo, halo.
Pewnie dziewięć.
Rozumiesz, dziewięciu, halo, kurwa, dwie ekipy.
Ja czterech, kurwa, ja czterech.
Dziewięciu se klikam, halo, kurwa.
Ja czterech.
Tra la la la, la la la,
Zastanawiam się, czy
Tara.
Ładuję sportówkę, kurwa, na pizdę teraz od nich. Sportówka będzie latać normalnie.
A zobaczymy.
Albo my, albo oni.
Pytam się, czy go i kurwa nic odpisał. Go, go, go.
Albo my, albo oni, kurwa.
Weź jebie to Camacho, przecież to odleci. Pa!
Jebani! Masz to wpierdolone.
Jak się Camacho, dawajcie pod czerwony.
Leży dwóch. Całe G.
Leży jeden. Od rzeczki Camacho.
Pchajmy szary, pchajmy szary już.
Strzela do mnie, kurwy jebany.
Zamknę.
Leży dwóch.
Rzeka, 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 rzeka,
Super, super,
Trzech łącznie, trzech łącznie.
rzeka.
Wszyscy, wszyscy.
Jak co?
No tak, ja wyjebałem jednego, Hydra, trzech, coś tam.
My całego GTR-a wyjebali.
Chuj, no to teraz leży za 5.
Dobra, po prostu to chodźmy go i on się dobiegnie.
No i dobra, dobra, no. To mów na radio, mam włączony czat.
Go, go, go.
Kurwa, akurat tak trwałem. Dobra, kurwy. Ciekawe, co teraz lata, uwaga, co lata, co lata, kurwa.
O, to przed nami, my to zabijemy.
I podpalają.
Camacho nam sobie wjechał.
O ty kurwa.
Ej, oni na bunkier jadą drogą.
Wysiadźcie bunkier, wysiadźcie bunkier.
Dawaj, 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 szybciej, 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 szybciej. Kurwa, szybciej.
Siadam.
Ej, plec od drogi ma.
Bijemy się bunkier.
My jesteśmy bunkier.
Leży.
No nie wiem, no.
Leży.
Nice.
Kurwa, nie zabić mogę.
Leży jeden.
Leży jeden.
Kurwa.
Drugi.